Widać cię.
Yo, jolo. Jestem znowu ja, tym razem jeszcze śnieg co cud. Tutaj Mati, Olo i kolejny odcinek, tylko że bez Mikisława. Też po szkole.
Ja nie gadam.
Też po szkole. No i ogólnie taki króciutki vlożek to będzie, bo jest śnieg, a chcę, żebyście mieli widok śniegu nagrany, bo może u was nawet nie napadać, a nie to co u mnie.
Placek. Nie, ja tylko jadę autem, nie. Dzień dobry, dzisiaj kolejny odcinek, albo dzisiaj pierwszy odcinek jadę.
Siła! Siła!
Równaczek się zaczynają.
O, widać.
Tak, tak.
O!
Ja.
Elo, elo, 3, 2, 0! Elo, elo, 3, 2, 0!
Ja nie wierzę.
Elo, elo, 3, 2, 0! Elo, elo, 3, 2, 0.
Nie zobacz.
Po prostu się nabijamy, to był króciutki vlożek i dzięki, do widzenia.